Cześć, ja jestem pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Subnautica. Tak więc słuchajcie, jesteśmy tutaj, kontynuujemy naszą serię, jest to już trzeci odcinek z tego. No i jesteśmy tutaj, wchodzimy sobie do naszej kapsuły. No i mam już kilka rzeczy zaplanowanych na ten odcinek, słuchajcie. A więc tak, po pierwsze, chciałbym sobie zrobić, słuchajcie, tego całego, słuchajcie, Seaglide'a, którego sobie odblokowaliśmy we wcześniejszym odcinku. Gdzie on jest, słuchajcie? Tutaj mamy Seaglide'a. Co my tu potrzebujemy? Baterię, smar, miedziany przewód, tytan mam. Miedziany przewód, smar, bateria. No myślę, że da się zrobić. Nawet nie będę musiał nic szukać. Tylko nie pamiętam, z czego była bateria robiona. Miedziany przewód i smar to chyba miałem z którejś szafce. Smar. Tutaj powinien być... Nie mamy miedzianego przewodu. Okej. Tak więc pyk, co my tu musimy zrobić? Miedziany przewód. Pyk, bateria, grzyb kwasowy razy 2. Pyk, pyk. Mamy. Teraz możemy sobie zrobić...
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Dobra, zróbmy sobie baterię. Pyk, już wszystko mamy, tak więc możemy stworzyć naszego Seaglide'a, tylko gdzie on był? Urządzenia nawodne, Seaglide.
The Seaglide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Tak więc no, mamy naszego Seaglide'a, dużo on bardzo tu miejsca zajmuje. Ale słuchajcie, służy to... Podpiszmy sobie tak, tu jeszcze dajmy gaśnicę. Okej. Wygląda to tak i słuchajcie, służy to do przemieszczania się. Patrzcie, jak normalnie płyniemy. A dzięki temu możemy dużo szybciej płynąć. Tak więc jest to zarąbiste. Właśnie, jeszcze mamy latarkę w tym. O, mamy rybkę. Dobra, co tu jeszcze? A to co to? Co tu się stało? Nie rozumiem. Dobra, najpierw sobie jeszcze zróbmy jakieś jedzonko. Co my tu możemy? Bumeranga sobie usmażmy. Razy 2. No i tego całego łypacza.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and Organs, thus rendering them safe for human consumption.
No i jeszcze sobie zróbmy jakąś wodę. Pyk. Wypijmy to sobie wszystko.
Seek fluid intake.
Pyk, pyk, pyk.
Vital signs stabilizing.
Pyk. No i już jesteśmy i najedzeni, i napici, tak więc jest zarąbiście. Patrzyłem sobie jeszcze jedną rzecz, którą mogę zrobić, chyba. Sprzęt. Lepsza butla, słuchajcie. Co my tu potrzebujemy? Tylko szkło razy 2. Już będziemy mieli jeszcze lepszą butlę od tej. Szkło razy 2. Czy mogę zrobić? Jest szkło. Kwarc razy 2. No to zarąbiście. To będziemy mieli już więcej tlenu. Więcej kwarcu jest potrzeba. Nie no, kwarcu to mam. Pyk. O, mamy jakiś nowy sygnał radiowy. Może znowu jakaś kapsuła, to się do niej, słuchajcie, przewieziemy? Nie wiem, przepłyniemy raczej tym nowym całym Seaglide'em. A właśnie, i muszę wyjąć z ekwipunku. Pyk. Osobiste, sprzęt. Wysokopojemnościowa butla tlenowa. Ile teraz będziemy mieli tlenu? O, to już inaczej wygląda. 135. No teraz już mamy. Była ta cała oddycharka wcześniej? Nie mam pojęcia. Zmniejsza zużycie tlenu na większych głębokościach, absorbuje i zmienia tlen w powietrze, w którym można oddychać. Okej. Odbierzmy sobie sygnał radiowy.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by this Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to PDA.
Kapsuła ratunkowa 17, 100 metrów. To już będzie dosyć głęboko. Unieruchomiona w pobliżu systemu jaskiń i atakowana, więc nie wiem, czy to będzie bezpieczne, słuchajcie. W którą to stronę jest? Tu jest ten statek. To jest w tamtą stronę, okej. Dobra, na początek chciałbym sobie na pewno przeczyścić swój ekwipunek. Dobra, jeszcze sobie ten metal w sumie przerobię. Tak więc przełóżmy sobie to, ile możemy. Tu jeszcze mamy jakąś wodę, plus 20. W sumie mogę sobie ją wypić. Pyk. Może jeszcze tu coś mam. Jakieś miejsce? Jest miejsce. No i dobra, mamy już miejsce w ekwipunku. Schematy. Jakiś nam się nowy schemat w ogóle odblokował. Tu mamy ogólnie wszystko, co możemy stworzyć. Właśnie, ta oddycharka.
Trzeba będzie sobie stworzyć, myślę. Jak już zrobiliśmy to butlę, to jeszcze, to już będzie zarąbiście naprawdę. Zestaw elektryczny, włóknista siatka. Tylko z czego to się robi? Gdzie by to w ogóle było? Zasoby? Zestaw elektryczny, ruda srebra razy 2. Jest tu jakaś włóknista siatka? Nie widzę tego w ogóle. No nie wiem. Wypijmy sobie to wodę jeszcze. W sumie to mogę stworzyć jeszcze sobie wody z tych rybek. <clears throat> Dobra, słuchajcie, tak myślałem, co jeszcze zrobić. I z tego, co pamiętam, to w tamto gdzieś stronę był taki nowy biom, który chciałbym sobie się w tym momencie przepłynąć, bo dzisiaj się jeszcze zajmiemy, myślę, skanowaniem nowych schematów, dzięki czemu będziemy mogli stworzyć nowe rzeczy. Tak więc myślę, że się tam wybiorę. Powinno to być gdzieś w tamtą stronę. Właśnie chciałem.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours.
Aurora, czyli ten cały statek ma, słuchajcie, wybuchnąć. Kurde. Tak więc chciałbym sobie obejrzeć. O, tu mamy jakiś wrak, słuchajcie. Seaglide. To już mam, ale sobie zeskanuję. Mamy jakiś wrak, słuchajcie. Chciałbym go sobie zwiedzić. Co my tu w ogóle jeszcze mamy? Pyk. Jest tu coś jeszcze? Jest. Seaglide. Fragment radiolatarni. Tego jeszcze nie było, słuchajcie. 1 na 2. Co my tu jeszcze mamy? Fragment pułapki grawitacyjnej. Tu nic nie ma, tu też nic nie ma. Z tamtej strony już wszystko. O, będziemy mieli to całe radiolatarnię. Radiolatarnię odblokowano.
New blueprint acquired.
No to chyba cały wrak sobie zwiedziliśmy. Ja myślę, że chętnie bym wrócił sobie do tej całej kapsuły, bo ta Aurora, słuchajcie, ma zaraz wybuchnąć. Tak więc na razie się przepłynę do tej swojej kapsuły. Ma wybuchnąć w ciągu 2 godzin. To w międzyczasie w sumie to mogę się gdzieś jeszcze po tym biomie, słuchajcie, przepłynąć. Może coś tu znajdę do zeskanowania. W tą stronę nie płynąłem, z tego co pamiętam jeszcze. Czy będzie tu jakiś mały wrak? Czy to jest wrak, czy o co chodzi? Ta, to jest jakiś wrak. To jest złom? Złom, dobra.
Co to jest? Fragment pułapki grawitacyjnej. Mamy odblokowaną.
New blueprint acquired.
No trochę tytanu znowu będę miał. Szafek to trzeba będzie porobić. Stop. Teraz kto to zrozumiał? Tak szczerze. Niech napisze w komentarzu. Bo ja sam nie wiem, co tu powiedziałem. Co to jest? Radiolatarnia. To jest coś większego, słuchajcie. Tu nic nie ma. Ale dzięki tej butli całej tlenowej to możemy siedzieć. Co to jest? Blat. To się nam potem przyda, słuchajcie, w bazie to będzie można sobie zrobić i postawić. Nowy schemat.
New blueprint acquired.
Nic tu nie ma. Tu jest jakiś potworek taki. Jakaś nowa rybka. Ale nią na razie się nie chcę zajmować. Chcę sobie tu wszystko poskanować. Tego nie mogę. Chyba już wszystko zeskanowałem stąd. Tak mi się wydaje, przynajmniej złom. Tu jest jeszcze złom. Brak miejsca w ekwipunku. Aha, już mam full. Tu już się kończy ten cały biom.
30 seconds.
Dobra, ja słuchajcie się na razie wrócę do swojej kapsuły. Muszę sobie stworzyć kolejne szafki, odłożę te itemy. Tak więc jesteśmy na miejscu. Pierwsza rzecz, urządzenie nawodne. Właśnie, mamy tu dwie rzeczy, cała radiolatarnia. Pomaga w nawigacji, utrzymuje i transmituje swoje położenie. Można zmienić jej nazwę. Czyli słuchajcie, to jest taki, no, jakby to nazwać. Sygnał, beacon, coś takiego. Będziemy to widzieć, słuchajcie, tak jak na przykład, czekajcie, gdzie to jest? Kapsuła ratunkowa 17, o ta. Taki właśnie sygnał będziemy widzieć. Mamy tu jeszcze pułapka grawitacyjna, wykorzystuje sztuczną grawitację do przyciągania lekkich obiektów oraz małych stworzeń. Okej. Dobra, ja sobie chcę stworzyć na pewno szafkę. A raczej myślę, że nawet dwie. Pyk. Chodźmy sobie postawić. Nowy sygnał mamy. Upuść. Upuść. Pyk. Aha, w sumie to miałem w ogóle pełny ekwipunek tytanu. Odczytajmy sobie to.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over.
Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
Właśnie, Sunbeam to ma być taki statek, który rzekomo ma przylecieć nas uratować, ale niestety tego nie zrobi. Z pewnych powodów, ale to zobaczymy. Zobaczymy potem. Przeróbmy sobie jeszcze ten metal. Okej. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze idę sobie popływać trochę po tym biomie. Może tu coś znajdę, jakiś statek. Rozbity, w sensie, no, jakiś wrak, w którym coś sobie jeszcze poskanuję. Ile coś nowego będzie, bo ja... O kurde. To co to za potworek? Mamy wrak. Na nim jeszcze nie byłem. Tu jest jakiś nowy biom. Na niego się jeszcze na razie nie będę, myślę, zapuszczał, ale chcę sobie... Pułapka grawitacyjna. Pułapka grawitacyjna będzie kolejna. Jest tu coś więcej na tych wrakach, na tym biomie? Nic tu nie ma. Seaglide. Nic więcej. No to chyba myślę, że na następne jakieś pójście sobie poskanować. Poskanowanie czegoś to trzeba będzie na jakiś inny biom wyruszyć, bo tu już wszystko chyba z tego biomu zgarnąłem, z tych wraków. Tu jest jeszcze jakiś. Już tak jesteśmy dosyć daleko. 400 metrów. To jest jakieś duże. Krzesło obrotowe. To też się przyda kiedyś do bazy.
New blueprint acquired.
Seaglide. Tu jest jakieś wejście, ale tu nie możemy wejść. Ciekawe, czy możemy się w ogóle dostać do tego środka. Nic tu nie ma. I tu jest jakieś wejście. Otwórz. Jakaś animacja jest dodatkowa. O! PDA.
Integrating new PDA data.
Użyj narzędzia naprawczego, czyli tu będę mógł wejść, tylko coś tu jeszcze mogę zeskanować. Biurko. Tylko muszę to naprawić.
New blueprint acquired.
Tylko chciałbym być w bazie, kiedy ta cała aurora ma wybuchnąć, bo już było, że ma wybuchać. Nie wiem. Jeszcze sobie tu chwilę posiedzę. Dobra, możemy otworzyć. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. O, to się przyda. O to chodziło właśnie. Jest tu coś więcej? Seaglide. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. O tak. O to właśnie chodzi. Czy tu można jeszcze dalej gdzieś przejść? Nie można. Dobra, tak więc chyba wszystko z tego wraku. Można sobie wypłynąć. Ile mamy miejsca w ekwipunku? Jeszcze dużo, słuchajcie. Mamy nowe jakieś schematy poodblokowywane. To cały fragment tej całej przenośnej konsoli pojazdów. Już prawie mam odblokowany. Zostało jeszcze ostatnie, słuchajcie, skanowanie innej rzeczy. Ciekawe, gdzie ja to znajdę. Metal. Tu coś jest. No i mamy fragment przenośnej konsoli pojazdów.
New blueprint acquired.
Let's go. Mamy już to całe zeskanowane. Bardzo fajnie. Tu coś mamy? Złom tylko. To co to?
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
Aurora ma wybuchać.
The reactor will reach a supercritical state in T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Wracamy do bazy jak najszybciej. O kurde.
For your convenience, the radiation field is now new blueprint acquired.
Skaner przeciwpromienny. Do twojej dodano schemat skanera przeciwpromiennego. Czyli pewnie teraz przez to będzie promieniowanie tam na tej całej aurorze. No. Pali się cała teraz. Zobaczymy ją jeszcze w dzień potem jak będzie, bo tak to dosyć słabo widać. Dobra, usmażmy sobie jeszcze jakieś jedzonko. Usmażony łypacz. Zróbmy jeszcze na szybko wodę.
Ile ten cały łypacz daje jedzenia? 32, to więcej niż ten cały bumerang. No, to ja zrobiłem sobie dwa. Tu już mam fulla. Mhm. Dobra, on się jeszcze na razie nie zepsuje. To chill. Jeszcze sobie wodę wypiję. Dobra, co my mamy tu schematów? Skaner przeciwpromienny, włóknista siatka razy 2 i ołów razy 2. Na razie tego na pewno nie zrobię. Co my tu dalej mamy? Przenośna konsola pojazdów, sztabka tytanu, smar, ogniwo energetyczne. Czyli to jest dosyć łatwe do zrobienia. Właśnie, tu są jakieś rzeczy do bazy. Biurko, krzesło obrotowe, blat. Też są rzeczy do bazy. No to chyba to wszystko. Odsłuchajmy sobie jeszcze radio.
Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you. I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out.
No, czyli znowu...
What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others.
No, czyli znowu ten cały statek, dobra. A tu nadal jest noc. Tak więc dobra, słuchajcie, zobaczymy się, jak już będzie dzień. Tak więc dobra, mamy, słuchajcie, dzień i ta aurora teraz wygląda tak. No tutaj tył mało co wybuchł, ale przód to tam bardzo się rozwalił. Tak to teraz wygląda. Tak więc słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Zrobiliśmy dzisiaj sporo rzeczy. Stworzyliśmy sobie naszego seaglide'a, dzięki któremu możemy szybciej pływać. Pozwiedzaliśmy różne wraki na tym biomie oraz był wybuch, słuchajcie, tego wielkiego statku Aurory. I w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli się odcinek spodobał, to zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. No i ja już lecę. Siemano.